Szanowni Państwo, drodzy goście, za blisko, za daleko.
Chyba musisz troszeczkę
Dobrze, do tyłu.
ciebie
Panie i Panowie Radni, bardzo dziękuję, Jurku, Tobie za zaproszenie. Czuję się tak, jakbym wracała, no właśnie tak się zastanawiałam, do takiego bardzo sympatycznego miejsca, jakbym wracała do babci na wakacje. Dlatego, że przez ponad 11 lat, od roku 2004 do roku 2015, tutaj wspólnie z Fundacją RC organizowałam bardzo piękną imprezę charytatywną o nazwie Zeszyt dla ucznia. Gości bywało wtedy 4 razy tyle, co dzisiaj. Gromadziliśmy podczas tego festynu i pikniku wspólnie z wolontariuszami spore fundusze. Udało nam się obdarować pełnymi plecakami ponad 1000 dzieci z okolicy, nie tylko z Gdańska, ale także z regionu, a nawet wysyłaliśmy w tereny popowodziowe i też jak zaczęła się wojna na Ukrainie, to do Donbasu. Zawsze dom ten był bardzo gościnny i co roku miałam możliwość obserwowania też tych zmian. Co roku też przychodził praktycznie ze mną Paweł i tak trochę pańskim okiem patrzył, czy Jurek sobie radzi, czy prace posuwają się do przodu, czy budynek jest remontowany, ale dzisiaj naprawdę widać jego piękno i to nie tylko cieszy oko, ale cieszy też duszę i myślę, że wszystkich gdańszczan. I ja pamiętam jeszcze, jak przychodziłam tutaj jako gość na śluby i on już był podupadający. Pamiętam te najgorsze czasy, kiedy chodziliśmy między drabinami, stertami gruzu. No i to dzisiejsze spojrzenie myślę, że na długo zostanie nam w pamięci. Ja chciałam tylko dwa słowa powiedzieć jeszcze o tym, jaką funkcję pełni ten dom. Oczywiście wszystko Państwo znajdziecie na stronie, dużo rzeczy powiedział Jurek, ale ja zawsze to miejsce traktowałam bardzo specjalnie, jako miejsce, które łączy, jako miejsce, które jednoczy różne poglądy, różnych ludzi, różne organizacje i wspiera je, niezależnie od tego, czy są to organizacje, które pomagają ubogim, które pomagają bezdomnym, które pomagają wybitnie zdolnym, czy też osobom w jakiś inny sposób wykluczonym, emigrantom, czy każdej innej grupie, która jest grupą potrzebującą wsparcia. Tutaj zawsze można było znaleźć pomocną dłoń, tutaj zawsze można było znaleźć krzesło, biurko i komputer, jeżeli organizacje same startowały i jeszcze tego nie miało, bo bywały takie czasy, że nie każdy miał dostęp do internetu. Tutaj zawsze była nie tylko to miejsce i gościna, ale także porady specjalistów, dobre słowo i przede wszystkim wymiana doświadczeń, możliwość czerpania jedni od drugich, bo w organizacjach pozarządowych nie ma konkurencji, a liczy się właśnie współpraca. I za to wszystko dziękuję fundacji i prezesowi, który, tak jak mówił, od 28 lat szefuje fundacji, też trudno uwierzyć, że tyle lat. Ale bardzo dziękuję, gratuluję, cieszę się i życzę powodzenia, żeby udało się wykończyć ten piękny, piękny strych i wszystkiego lepszego na dalszą drogę. Kiedyś tu się mówiło na nową drogę życia, a ja mówię na dalszą drogę życia. Dziękuję.
Dzięki.
Jeszcze mam mały suwenir, gdzie jest mój suwenir dla Was na pamiątkę. Flagę europejską, żeby dumnie powiewała na budynku obok oczywiście flagi polskiej i gdańskiej.
Bardzo, bardzo dziękuję. No cóż lepszego od europosłanki moglibyśmy dostać, jak nie flagę europejską. Bardzo dziękuję, Magda. Dziękuję za te miłe, fajne słowa. Ja pamiętam te nasze wspólne właśnie festyny, które tutaj gościły mnóstwo ludzi. Ożywiały niezwykle ten plac, a przede wszystkim dawały pomoc tym dzieciakom, które no, nie miały tak dobrze wtedy. Nie? I to bardzo, bardzo się nam spinało, a ludzie się tu spotykali, rozmawiali ze sobą, wymieniali poglądy, cieszyli się. Naprawdę to był taki fajny okres, który stworzyłaś z Agnieszką no, taką markę. Taka była, Zeszyt dla ucznia to była prawdziwa marka, a my w tym uczestniczyliśmy, dając pot i krew tyle, ile się dało. Także bardzo, bardzo dziękuję za te słowa.